Wzmacnianie energii pęcherza moczowego. Zagarniasz Qi do dolnego dantian jedną ręką i drugą. Zaciskasz w pięści, które są ułożone na plecach, tam gdzie jest merydian pęcherza moczowego. I z wydechem otwierasz, wyciągasz miecz, potem zaciskasz znowu ręce, wdech i wydech otwierasz. Przy tej praktyce robisz oddech ognia. Wdech i mocny ogień otwierasz. Zamykasz ręce w pięści i pozostawiasz je w takim ułożeniu na plecach. Obserwujesz energię, która przepływa przez merydian pęcherza moczowego. I zmieniasz strony. Dotknij dłonie, wydech w dół, zagarnij teraz drugą ręką energię, ponownie złap ręce w pięści i ułóż wygodnie z tyłu ciała. Wdech, mocny ogień. Wydech, otwierasz. Wdech, mocny ogień. Wydech, otwierasz merydian pęcherza moczowego
I wzmacniasz jego energię dla zdrowia i również po to,
aby czerpać z mądrości, która jest w Twoim ciele i podejmować działania w kierunku rzeczy, które są dla Ciebie ważne. Zostań jeszcze przez chwilę, kontempluj, a potem połącz dłonie i podziękuj swojemu ciału. Ułóż dłonie na dolnym dantian i pielęgnuj Qi.
I daj znać w komentarzu, jak się czujesz.